Ewangelia według Marka, rozdział 12, fragment 6, przykład złej postawy uczonych w Piśmie. I mówił w swojej nauce: strzeżcie się uczonych w Piśmie, którzy chcą chodzić w długich szatach, lubią pozdrowienia na rynkach, pierwsze krzesła w synagogach i zaszczytne miejsca na ucztach. Oni to objadają domy wdów i dla pozoru długo się modlą. Ci otrzymają surowszy wyrok. Spójrzmy na to z perspektywy wiary. W tym fragmencie Jezus ostrzega przed uczonymi w Piśmie, którzy zamiast żyć w zgodzie z naukami, które głoszą, szukają osobistych korzyści i uznania. Jezus zwraca uwagę na ich hipokryzję i fałszywą pobożność, która ma na celu jedynie zdobycie społecznego prestiżu. Ta nauka jest głęboko filozoficzna i moralna, przypominając, że prawdziwa religijność i duchowość nie polegają na zewnętrznych pokazach, ale na autentycznym, wewnętrznym oddaniu Bogu i bliźnim. Jezus podkreśla, że prawdziwe wartości duchowe nie mogą być mierzone przez społeczne wyróżnienia ani zewnętrzne gesty, ale przez wewnętrzną szczerość i sprawiedliwość. W kontekście współczesnym warto zastanowić się nad tym, jak często społeczne uznanie i prestiż stają się celem samym w sobie, zastępując prawdziwe duchowe wartości. Jezus przypomina nam, że prawdziwa duchowość wymaga pokory i autentyczności, a nie szukania chwały w oczach innych ludzi. Zachęca nas do refleksji nad naszymi własnymi motywacjami i do dążenia do wewnętrznej zgodności z naszymi wartościami i przekonaniami. Niech to, co usłyszałeś, przynosi ci pokój. Twój przyjaciel pozdrawia.